I ruszyły. Troszkę z problemami Ciambella, ale to tak tylko przy starcie. Na prowadzenie wychodzi Samael. Samael na drugiej pozycji galopuje Frego Pero, niesie się nieco Ciambella, za nią galopuje Favonio. Do przodu mocno przesuwa się teraz Pasadera. Na przedostatnim miejscu Campanula i ostatnia Eubana. Prowadzi Samael na drugiej pozycji Ciambella, na trzecim miejscu Frego Pero, na czwartej pozycji Favonio, piąta Pasadera, szósta Campanula i siódma Eubana. I za moment konie wejdą w zakręt. Wprowadzi w zakręt Samael. Samael szeroko Frego Pero, przy wewnętrznej Ciambella, szerzej Pasadera, między nimi Favonio. Ależ zadarł łeb Samael. Koło niego galopuje Frego Pero. Ta para ma przewagę. Frego Pero i Samael. No, Samael już mocno jechany. Frego Pero w ręku. I za moment wyjście na prostą finiszową. Frego Pero, Samael. Mocno poprawiła Eubana. Wyprowadza Samael. Samael i próbuje uciekać. Samael goni Samaela. Frego Pero. Samael, Frego Pero. Samael, Frego Pero. Do walki włącza się Eubana jeszcze. Ale już na prowadzenie wysuwa się Frego Pero. Frego Pero, Samael, Frego Pero, Samael. Tylko ta dwójka. 150 metrów do celownika. Frego Pero, Samael, ale Samael teraz w końcówce jeszcze poprawia. Samael, Frego Pero i w celowniku Samael, Frego Pero. Na trzecim miejscu Eubana.